Siemanko widzowie, jestem Myszol Inny i witam was bardzo serdecznie w czwartej części z Farming Simulator no trzynaście na PlayStation trzy.
trzynaście. No właśnie.
I co nowego? Pokaż widzom co nowego.
E, ta nowa przyczepa, oczywiście. I mam tysiąc ten, bo sobie robiłem, kupiłem rzeczy i już pole mi trochę rośnie. Jak widzicie.
No.
Jeszcze dwa etapy i już będzie na sam ten, na sam koniec. Będzie muszę zbiory. Tam taka przyczepa. Oczywiście jest na drugą przyczepę. E, e, dwa nowe ciężary ten dodatkowe. Bo ja, ja sobie mam już ten do jednego traktora, czyli Ursusa kupione. Sobie kupiłem, nie wiem, na, na wypadek. Na wypadek na przykład, nie wiem, gdybym miał cięższy ciężar. No i jest ten. Jest ten. No wiecie, jak to się nazywa, ale przypomnę, to się nazywa o, o, ten, opry, opryskiwacz. Właśnie. On kupię go, bo trzeba bardziej, bardziej no, tu sobie dałem wody znowu, tu wylałem, nie wiem, różnicę. Jest szaro, jak się tego nie robi, a teraz jest ciemno. Nalałem wody. Ciemne miejsce. Eee, co tu powiedzieć jeszcze? Eee, tu były dwa budynki, które zburzyłem. Musiałem mieć trochę pieniędzy. No i kupiłem kury. Kury kupiłem, musiałem sprzedać, żeby mieć chociaż tysiąc, jak będzie automatik. No automatycznie.
A wspomnę ten, tak dla Kuby, w sumie nie dla was, bo już wy jak oglądacie ten wideo, to już pewno jest część trzecia, ale dzi- dziś o trzynastej jest premiera trzeci, trzeciej części.
Tak.
Chociaż już była w sumie, bo jest y, trzynasta czterdzieści siedem.
No, o, jest nawet jeszcze kogut. No, nie da się go sprzedać, ale jest sobie. Nie trzeba, nie trzeba ich karmić chociaż, to jest coś na plus.
Ale fajne. To one sobie z ziemi jedzą, tak?
No jak z nimi sobie jedzą.
Dziobie coś tam sobie.
No i właśnie kilka jajek tutaj wypadło, więc sobie pozbierałem. Chyba mam siedem jajek, nie, nie liczyłem, ale chyba siedem. Yy, I oczywiście yy, teraz będzie taki mały tutorial. Jak zaczniecie, oczywiście...
A cofnij się, cofnij, cofnij.
No.
Yy, I jeszcze raz pokaż ten silos, tak żeby było widać razem z tym. Tre, tre w, w prawo trochę. I jeszcze trochę się cofnij. Jesz, jeszcze trochę do tyłu. O, i teraz czekaj.
Dobra, mamy miniaturkę.
Y, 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 ten, poradnik. Y, y, najpierw jak wejdziecie w sklep, oczywiście przez trójkąt, y, macie posiadane, czyli to, no, no właśnie ja mam swoje posiadane już. Y, y, musicie sprzedać ten, ten ciągnik, jeden ten ciągnik i dwa te ciągniki.
No.
Otrzymacie kilkanaście tysięcy. Poza tym możecie sprzedać jeszcze jedną przyczepę, ale wolę nie sprzedawać, bo się jeszcze przyda. Potem e, możecie sobie kupić to i to.
No.
E, I ta przyczepa się przyda do kombajnu. Możecie kupić nawet dwie przyczepy. E, bo jak będziecie mieć, to wsypiecie do silo, silo, silosa i podjedziecie tą dużą przyczepą i sobie będziecie, bo inaczej kombajn nie dosięgnie. Ale chyba, ale tą przyczepę już dosięgnie, bo ja już mam tą kupioną. E, potem, em, potem e, e, wychodzicie z sklepu, jedziecie po rzeczy, potem robicie ten i e, bie-, bierzecie tą dużą przyczepę, e, e, ten pierwszy nie zbieracie. Tylko jak kombajn będzie jechał, wtedy zbierajcie, e, w-, wtedy wsypaj, wsypujecie tutaj i zbieracie, zbieracie, żeby było do fulla przyczepa, a te trzy po prostu musicie wziąć w tą dużą przyczepę, potem sobie odjechać i sprzedać. I jak wrócicie znowu na farmę, to tutaj są ziemniaki i, i ten, jeszcze cukrowe ziemniaki, czy coś tam buraki chyba, nie?
No buraki cukrowe, a nie ziemniaki cukrowe.
No.
<laughs>
<laughs> No tutaj, tutaj ja już je zabrałem akurat. Tu jeden i drugi. Zarobiłem, zarobiłem tam z kilkanaście tysięcy, też polecam. Ale oczywiście zostawcie swoje pieniądze. Potem możecie kupić jakieś tam ciągniki. Ja akurat, akurat kupiłem e, oczywiście Ursusa. No i wtedy jak wszystko robiłem po kolei po etapie, czyli z tą małą przyczepką i ciągle jeździłem, jak już było koniec, to wtedy brałem Ursusa. Może, możecie mu kupić lepszy ciągnik niż Ursus. Nie wiem, możecie sobie kupić, ale chyba lepiej nie, nas nie was, nie was stać. Potem weźmiecie ten jakiś swój Ursusa, najlepiej Ursusa kupić, potem przyczepicie do tej przyczepki. I jak będziecie już mieć, to wtedy róbcie wszystko po kolei. Możecie kupić oczywiście drugi <clears throat> i, i ten, no i ten mniejszy używać, ale wolę samemu, bo te, ten mały na nie, te, te, ten traktor nie odniesie takiego czegoś, musi mieć y, ten już używane. Ten. Czyli, czyli maszyna pracować, bo inaczej nie pojedzie. Ale Oczywiście nie musicie tego robić. Może trochę dłużej potrwa z traktorem. Ale oczywiście Ursus jedzie siedemnaście kilometrów na godzinę z tamtym narzędziem. Akurat ten mały jedzie dziesięć kilometrów na godzinę, więc o siedem kilometrów Ursus jedzie więcej, ale robi równiej.
No.
I jak już to zrobicie, to wtedy możecie ten, ten ciągnik użyć, albo ten Urs-, Ursusa, albo innego traktora, którego tam macie.
No.
I wtedy już bardziej zapracować już. Możecie oczywiście tam, tam jeszcze ten drugi traktor, bo były dwa. Możecie jeszcze sobie, jak uzbieracie dużo pieniążków wtedy z tego, co mówiłem, możecie drugiego sobie z takiego sprzedać i już będziecie mieć dru-, dużo pieniędzy. Nie wiem, to by chyba z dziewięćdziesiąt trzy tysiące albo i więcej. I wtedy możecie sobie rozbudować wszystko. No i co by tu powiedzieć, no potem, potem się, siewicie, potem to będzie rosło, ale dla takich lepszych, jak będziecie mieć kilkanaście tam tysięcy, kupcie oczywiście opryskiwacz, bo wtedy szybciej rośnie i sobie ustawcie y, ten w ustawieniach y, na szybki, to wtedy trochę szybciej wam to będzie rosło. Mi akurat teraz tak wolno. Na pełnym gazie oczywiście ten coś tam jest, nie wiem co to ma być. Eee, co za dwadzieścia minut to brak misji, muszę włączyć. No, jak będzie rosło, to rosło, no. No i tak od nowa wszystko. Ja nie wiem, ja akurat nie wiem ile już mam. Taki mały tutorialik. E, dobra, muszę to, to, dobra. Przyspieszamy. Oczywiście muszę już mieć tą kamerę z tego traktora. Kurde, ale przyspieszam, ja no, nie mogę zadążyć. A chyba czterdzieści dziewięć tysięcy litrów. Ten, już ten silos. Nie wiem, ile ten silos dosłownie mieści. No nie ma ten, ile on tam mieści, ale chyba bardzo dużo. Co wiem. No dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć tysięcy litrów. No bardzo szybko się to napełnia. Już prawie jest full.
Cs. Ale bug był. No dół, dół jeszcze.
No i jeszcze troszeczkę. <clears throat> No i koniec.
Jeszcze w dół.
czterdzieści jeden, czterdzieści dziewięć litrów, tysię-, czterdzieści jeden tysięcy litrów. Ja tak jak mówiłem, to sprawdzałem.
No. A my się będziemy...
Jeszcze nie będziemy się żegnać.
No, jeszcze minutka.
Um. E, oczywiście jak macie jeszcze jakieś pytania, to wpiszcie na jakimś obojętnie jakim filmiku. To ten mój kolega przeczyta i zobaczymy, co tam musicie powiedzieć. Oczywiście jajka nie wiem, gdzie się sprzedaje, to wiem. To ja nie wiem akurat.
Uff, a my...
Mhm.
No, co by tu powiedzieć. A, i takich dla ten, którzy nie wiedzą, gdzie jest ten woda, tylko co parkuje.
Tak więc no, my się będziemy żegnać.
Ale nie no, jeszcze muszę pokazać przecież ten, gdzie jest woda. Bo ci, którzy teraz ten y, startują na farmingu trzynaście, to tu jest woda właśnie.
To super. My się będziemy żegnać. Trzymajcie się, cześć.
To narka!